Noddy po przygody autkiem rusza w świat. Noddy na czapce ma dzwoneczek śliczny, który wciąż nam gra. W krainie zabawek on wszystkich zna, wy też poznacie go. Zagości w waszych dziecięcych snach i to nie jeden raz. Noddy, Noddy, Noddy.
Noddy i Święty Mikołaj.
Wstał jasny i rześki poranek. Noddy przeczuwał, że ten dzień nie będzie taki jak inne. W powietrzu wisiała jakaś tajemnica.
Święty Mikołaj?
Przyjeżdża do nas z saniami zaprzężonymi w renifery.
Wiedziałem! Czułem, że dziś wydarzy się coś niezwykłego.
Święty Mikołaj jest królem krainy zabawek. Co roku przed Wigilią Bożego Narodzenia przyjeżdża do swojego królestwa po zabawki dla dzieci.
I my go zobaczymy. Będzie z nami rozmawiał, pokaże nam swoje sanie, wyjmę moje najładniejsze chusteczki i będę machał mu na powitanie i krzyczał: Witaj, święty Mikołaju!
O, Noddy, to jeszcze, to jeszcze nie wszystko.
Czy zdarzy się coś jeszcze wspanialszego?
A święty Mikołaj spędzi noc w moim domku muchomorku.
O, wielkouchy! Spotka cię wielki zaszczyt!
E, przyszedłem cię poprosić, żebyś przywiózł do mnie z miasta Lalę, Dinę i misię Tessie. Chcę je zaprosić na uroczystą kolację.
Dina i Tessie będą jeść kolację ze świętym Mikołajem?
Dina ma przynieść piękne nakrycia, a Tessie ciasto z pomarańczami i pudding waniliowy. Wyobrażasz sobie, jak będzie cudownie?
Wyobrażam sobie. Będzie cudownie. Dla ciebie, Diny i Tessie.
Mm. O właśnie. Na mnie już pora. Muszę ogłosić coś bardzo ważnego na miejskim rynku.
Też chciałbym zjeść kolację ze świętym Mikołajem, ale co tam, przynajmniej zobaczę go w saniach. Tak, zobaczę świętego Mikołaja. To też będzie cudowna chwila.
Proszę wszystkich o ciszę. <clears throat> Ja tylko dwa słowa. Ale y, proszę mi pozwolić się powiedzieć. Oddaję głos Wielkouchemu.
Co się tam dzieje, chytrusie? Nic nie widzę. Wlezę na ciebie.
Panie i panowie, jutro przyjeżdża do nas święty Mikołaj. Spotkał mnie wielki zaszczyt. Święty Mikołaj zanocuje w moim domku i zje kolację ze mną i naszymi drogimi przyjaciółmi, Lalą, Diną i misią Tessie.
To oburzające! To ja powinnam być zaproszona na tę kolację. Jestem tu jedną z najelegantszych zabawek. Jestem obrażona. Och, może pan zechce łaskawie zdjąć swoją nogę z mojego ogona, panie Jumbo.
O, przepraszam. Myślałem, że to ścierka do kurzu.
Coś takiego?
<clears throat> Święty Mikołaj poprosił mnie również o zawiadomienie, że jak tylko skończy objazd krainy zabawek, zaprasza wszystkich na wielkie gwiazdkowe przyjęcie na naszym pięknym rynku.
Hurra! My też tam będziemy.
<laughs> Tak, my też tam będziemy.
I ja poproszę świętego Mikołaja o mnóstwo prezentów, mnóstwo słodyczy.
Nie bądź taki zachłanny, synku.
Tak bym chciał zjeść kolację z Mikołajem.
Rozchmurz się, Noddy. Gwiazdka wszystkim przynosi radość.
Naprawdę? To moja pierwsza gwiazdka w życiu.
Biedny Noddy, przykro mi, że nie możesz spotkać się z Mikołajem.
Naszym obowiązkiem jako goblinów jest zepsuć wszystkim radosny, świąteczny nastrój.
Jestem za.
A, co za dźwięk? <laughs> A dodatkowo zakłócimy jeszcze wizytę Mikołaja u Wielkouchego.
I to jeszcze jak?
Znowu ten dźwięk? Co to jest?
Nic nie słyszę.
No więc, najlepszym sposobem zakłócenia tej wizyty będzie... Masz jakiś pomysł?
Eee, nie.
A ja mam. Nie dopuścimy do tego, żeby w ogóle dojechał do miasta.
Świetny pomysł, genialny.
To ty wydajesz te dźwięki. Jesz jabłka.
Nie jem.
Jesz. Skąd je wziąłeś?
Chodzi ci o to jabłko? Zabrałem je ze straganu Diny, kiedy nikt nie patrzył.
Ja też chcę jabłko. Daj mi to.
Nie, nie dam ci.
Dawaj!
Nie. Daj ze mnie.
Witaj.
No, cześć!
Witaj, jestem Noddy. Witaj.
Cześć, Noddy.
Witaj, jestem Noddy.
Wiem, że jesteś Noddy, a dlaczego mi to mówisz?
Ćwiczę przed wizytą świętego Mikołaja. Przyjedzie dziś do naszego miasta i chcę, żeby mnie zauważył.
A ja chcę, żebyś mnie podwiózł swoim samochodem do San Mikołaja. Chcę zobaczyć, jakie ma dla mnie prezenty.
Przykro mi, ale nie mogę cię nigdzie podwozić. Przed przyjazdem Mikołaja muszę zawieźć różową kotkę do portu, bo chcę kupić świeże ryby.
Och, dlaczego wszyscy są tacy samolubni? Och.
O! Proszę, żebyś nigdy więcej nie hamował tak gwałtownie. Całą godzinę układałam na głowie ten kapelusz.
Śpieszę się, bo chcę zobaczyć świętego Mikołaja.
Też coś.
Przecież to król krainy zabawek.
Nie tylko z królami trzeba się liczyć, mój drogi. Dzień dobry, marynarzu. Czy masz dziś świeże ryby?
Oczywiście, pani Kotko. Mam wiele gatunków świeżych ryb. Proszę wybierać. Tak dużo złowiłem, a nikt ich ode mnie nie kupuje. Nie cierpię gwiazdki, bo nikt mnie wtedy nie odwiedza.
Nie wierzę, że ktoś może nie lubić gwiazdki.
Zgadzam się z tobą, marynarzu. Uważam, że Wigilia Bożego Narodzenia to taki sam dzień jak inne i szkoda go tracić na jakieś kolacje z Mikołajem.
Jesteście okropni. Jak możecie tak mówić? Hm, ja nie mogę się doczekać wizyty Mikołaja.
Noddy, wracaj! Przecież nie zaniosę sama tych ryb do domu. Mogłabym się ubrudzić.
Może wybierze pani złotą solę? Jest świeżutka i pachnąca.
Mm.
Co zatrzyma Mikołaja i jego renifery?
Nie wjadą do miasta.
Płozy sań przylepią się do tych lepkich cukierków.
Utknie tu razem ze swoimi saniami.
Chodź, chytrusie, to jeszcze nie koniec pułapek. Szybko do lasu.
Hopla! Hopla! Proszę spojrzeć, co tam leży na drodze.
Cukierki tofi to bardzo niebezpieczne. Nie wejdź na to, bo utkniesz tu na wieki.
Musimy wszystkich ostrzec. O, za późno.
O, co się stało? Dlaczego stoicie na środku drogi?
Ktoś zastawił pułapkę. Wjechałeś na lepkie tofi.
Co teraz zrobimy? Niedługo będzie tędy przejeżdżał święty Mikołaj.
Ja pobiegnę po mój wóz, żeby ściągnąć twój samochód, a ty zbieraj te cukierki i wrzucaj je do kosza.
Bardzo panu dziękuję. Już je zbieram.
A ja pobiegnę wszystkich ostrzec, żeby omijali tę drogę, póki nie będzie czysta. Hopla, hopla!
O, słyszę sanie świętego Mikołaja. Chyba pozbierałem już wszystkie cukierki.
Z drogi zrobić miejsce dla świętego Mikołaja, proszę.
Ratunku, wyciągnijcie mnie! Chcę zobaczyć świętego Mikołaja!
Odsunąć się! Odsunąć, zrobić miejsce dla sań.
O, witajcie, przyjaciele! <laughs> Witajcie, kochani!
Dzień dobry, święty Mikołaju.
Bardzo się cieszę, że znowu mam okazję was odwiedzić.
Drogi Mikołaju, ja chcę, ja chcę, ja, ja chcę, chcę, chcę.
Jesteś mały, więc pewnie nie wiesz, że dziecko, które mówi tylko ja chcę, nie dostaje od Mikołaja żadnych prezentów na gwiazdkę. Pamiętajcie, na prezenty trzeba zasłużyć. Dziś wieczorem na kolacji u Wielkouchego dowiem się, jak każdy z was zachowywał się w ciągu całego roku, a jutro znowu się wszyscy spotkamy. <laughs> Jazda, kochane renifery, jazda! Do zobaczenia, do jutra!
Na pewno nic ci się nie stało, Noddy?
Nie, nic. Mam szczęście, że jestem zrobiony z drewna. Uuu, co to za zapach?
Ten zapach, Noddy, to delikatny aromat mojej ryby, którą musiałam nieść całą drogę z portu, bo ty pojechałeś na spotkanie z Mikołajem.
Och, proszę mi wybaczyć, pani Kotko. Zresztą nie zobaczyłem Mikołaja.
To kara za twoje zachowanie. Dobrze ci tak.
Ojej, dlaczego tak się stało? Tak bardzo czekałem na to spotkanie.
Może pojedź na drogę przy lesie. Święty Mikołaj będzie tam przejeżdżał, jadąc do domu Wielkouchego.
O, to dobra myśl. Jeśli pojadę na skróty, na pewno zdążę przed Mikołajem.
Pośpiesz się, chytrusie.
Przecież się śpieszę. Gotowe.
Kiedy sanie świętego Mikołaja tędy przejadą, liny się napną i sieć spadnie prosto na starego brodacza.
<laughs> Ugrzęźnie jak ryba w sieci.
Potem złapiemy go, wywieziemy gdzieś daleko i w krainie zabawek nie będzie żadnej gwiazdki. <laughs>
Święty Mikołaj na pewno będzie jechał tą drogą. O! Ratunku! Co się stało?
O, skąd się tu wziął ten nieznośny Noddy?
Spójrz, Gobbo, święty Mikołaj nam ucieka.
To twoja wina, chytrusie.
Nie moja!
Na pewno nie moja. A skoro nie moja, to znaczy, że twoja. Zapłacisz za to! Zniszczyłeś cały mój misterny plan. Przez ciebie w krainie zabawek będzie wesoło.
O, I znowu nie udało mi się zobaczyć Mikołaja.
Noddy, nie pora teraz na zbieranie żołędzi. Idę właśnie powitać świętego Mikołaja, a ty musisz pojechać do miasta po lalkę Dinę i misie Tessie.
Ale ja...
Nie ma czasu na ale. Zrób to, co należy zrobić.
Ach, już nigdy nie zobaczę Mikołaja i nigdy nie pomacham mu chusteczką.
Masz rację, Noddy. Ja też myślę, że to była pułapka zastawiona przez gobliny na Mikołaja.
I nie wpadł w nią tylko dzięki tobie. Jesteś bardzo dzielny i należy ci się nagroda.
O, chciałbym w nagrodę spotkać się ze świętym Mikołajem.
Odwieziesz nas po kolacji do miasta?
Oczywiście. Zaczekam tu na was z Bumpim.
Tylko się nie przezięb.
Nie martw się. Jak zrobi nam się zimno, <laughs> pobiegamy z Bumpim po lesie. Piękna noc, prawda, Bumpy? Spójrz, ta chmurka zasłania księżyc. Co to? Coś świecącego spada z nieba. Czy to... Czy to gwiazda? To płatek śniegu! Bumpy, złapaliśmy pierwszy płatek śniegu w tym roku. <laughs> Piesku, z ciebie to prawdziwy cyrkowiec. <laughs>
O, dawno nie jadłem tak pysznego ciasta i puddingu.
Och, dziękuję, święty Mikołaju.
Sprawiłyście mi wielką przyjemność, ale jedno mnie martwi.
Co takiego? Powiedz mi, Mikołaju.
Jak te miłe panie wrócą przez las do miasta?
Pod lasem czeka na nas nasz przyjaciel Noddy. On ma samochód.
A, a, to musi być bardzo dobry przyjaciel.
O tak, i do tego jest jeszcze bardzo dzielny. Aż dwa razy narażał się dziś dla ciebie.
Naprawdę?
Tak, gobliny chciały zepsuć nam świąteczny nastrój. Najpierw rozsypały tofi na drodze.
A potem rozwiesiły sieć w lesie.
Ale Noddy pokrzyżował ich plany i twoje renifery mogły bezpiecznie przejechać.
Jakże to więc? Ktoś narażał się dla mnie, a ja nawet tego bohatera nie widziałem. Muszę mu podziękować.
O, pierwszy płatek śniegu niestety się stopił. Ale skoro był jeden, to będzie ich więcej. Zobaczysz, wkrótce cała kraina zabawek będzie biała.
Dobry wieczór. Czy ty jesteś Noddy?
Ja, ja, ja,
Dowiedziałem się od twoich przyjaciółek, że byłeś dziś bardzo dzielny i pokrzyżowałeś niecne plany goblinów.
ja, ja,
Nie bądź taki nieśmiały. Jestem z ciebie dumny.
ja, ja, ja.
Noddy zaniemówił z wrażenia, święty Mikołaju. Gdybyś wiedział, jak bardzo pragnął cię zobaczyć.
Witaj, Mikołaju. Nareszcie cię poznałem.
Jest to dla mnie jakże piękny dzień, chociaż przedtem pecha miałem. Masz ciepły płaszcz i siwą brodę, wciąż pogodną twarz jak nikt. Chustką więc pomacham tobie, wzruszenie mi wyciska łzy.
O, brawo, Noddy! Ułożyłeś dla mnie naprawdę piękną piosenkę. A powiedz mi, czy to jest twój samochód? Przyznam się, że sprawiłbyś mi wielką przyjemność, gdybyś przewiózł mnie po krainie zabawek swoim pojazdem, bo moje renifery są już dosyć zmęczone. Czy możesz mnie zawieźć tam, dokąd cię poproszę, chłopcze?
Ja, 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 ja...
<laughs> Biedny Noddy znów nie wie, co powiedzieć, ale ja wiem, że zawiezie cię dokąd tylko zechcesz.
Święty Mikołaju, ja chętnie ci pomogę. Swoim autkiem cię podwiozę, więc wyjedźmy już na drogę. Niech odpoczną renifery twe. Masz ciepły płaszcz i siwą brodę, wciąż pogodną twarz jak nikt. Chustką więc pomacham tobie, wzruszenie mi wyciska łzy. Jedź, mój święty Mikołaju, po naszym pięknym kraju. Jedź ostrożnie w drogę, jedź ostrożnie w drogę, jedź ostrożnie.
O, macie dziś piękny poranek w krainie zabawek.
Lubię zimowe poranki.
<laughs> Bardzo się cieszę, Noddy, że lubisz mrozek i śnieg. A jestem pewien, że dziś napada jeszcze dużo śniegu. Najpierw na stację kolejową.
O, święty Mikołaj!
Dzień dobry, kolejarzu. Widzę, że twój pociąg jest czysty i lśniący.
Bardzo dziękuję.
Lokomotywa z wagonikami. Dzieci bardzo lubią pociągi, prawda?
O tak, słyszałem, że uwielbiają się nimi bawić.
Na tę gwiazdkę mamy dużo zamówień na pociągi.
O, maszyniści będą zachwyceni.
<laughs> Z pewnością, z pewnością. <laughs> Jedź dalej, mój drogi. My jedziemy do portu.
Szybko! Zapal czerwone światło.
To ich zatrzyma.
Będą musieli jechać do portu długą drogą okrężną.
O, roboty drogowe! Nie możemy tędy jechać. A druga droga do portu jest o wiele dłuższa.
O, nic nie szkodzi. Podoba mi się ta przejażdżka. <laughs>
Zobaczysz, marynarzu, ze świętym Mikołajem bardzo miło się rozmawia.
Jestem teraz zajęty.
Marynarzu Samie,
Tak? O co chodzi?
twoje sieci wyglądają na bardzo stare. Chyba przydałyby ci się nowe.
A jakże? Możesz mi je załatwić?
Oczywiście, jestem świętym Mikołajem.
A nową łódź? Hmm?
Przydałoby się dużo nowych łodzi. Dla dzieci nie ma milszej zabawy niż puszczanie łódek po stawie.
Albo w wannie.
No, może dla dzieci to jest miłe, ale dla nas, rybaków, święta wcale nie są wesołe. Nikt od nas nie kupuje ryb.
<laughs> W takim razie zamawiam u ciebie na przyjęcie na rynku smażone ryby. To wielki mój przysmak. Przywieź nam ze dwadzieścia skrzynek.
Och, dziękuję, święty Mikołaju, na pewno przywiozę.
<laughs> Doskonale. Chodź, Noddy, teraz zawieź mnie do Arki Noego.
Znowu ich zatrzymamy.
Nie zdążą wrócić z tej arki na wieczorne przyjęcie.
Tutaj też są jakieś roboty drogowe? O, i znowu musimy robić długi objazd. Huh.
Przepraszam za te hałasy, ale zwierzęta cieszą się, że dzieci ciągle lubią się z nimi bawić.
O, rozumiem. Jestem pewien, że dzieciom nigdy nie znudzą się zabawy ze zwierzątkami. A teraz wracamy do miasta. Za chwilę zacznie się wielkie gwiazdkowe przyjęcie.
Dojedziemy tam raz dwa, święty Mikołaju. O, chyba skończyła się benzyna. Przez te długie objazdy samochód zużył jej o wiele więcej niż przewidywałem.
Nie martw się, Noddy, mam pomysł.
Jaki, pani Noe?
Zaraz zobaczysz, chłopcze. Tarkwinie, pielgrzymie, podejdźcie tutaj.
O, jak mi dobrze, Noddy. Co za cudowna podróż.
O tak, cudowna podróż. Au, coś zimnego spadło mi na nos. I na policzek, a i na brodę.
A nie poznajesz, Noddy?
O!
Przecież to płatki śniegu. Jest tak, jak przepowiadałem. Pada śnieg.
A teraz zobaczymy, czy moja mikołajowa magia działa na renifery pani Noe. Gdzie oni się podzieli? <laughs> Lubię ten wesoły zgiełk. Lubię, jak wszyscy się cieszą. O, widzę tu jedno puste krzesło.
To dla różowej kotki. Nie przyszła na przyjęcie.
Może trzeba jej posłać specjalne zaproszenie.
Już ją zapraszałem, święty Mikołaju, ale ona...
Ktoś rzuca w nas kremem.
To nie jest krem, Noddy. To kule śniegowe. Dobry rzut, chytrusie! Zepsujemy im całe przyjęcie!
<laughs> Teraz rzucę prosto w Mikołaja.
O, co to?
Noddy, ktoś rzuca te kule z mojego straganu.
Chodźmy, zobaczymy, kto się tak zabawia.
Co to za niemądra zabawa? Przecież mogą uderzyć świętego Mikołaja.
Oj, nie uderzą, bo ja go obronię.
Uważaj, misiu, żebyś ty nie oberwał kulą.
O, my, misie, jesteśmy nieustraszone. Oj, oj.
To Chytrus i Gobbo.
Wiedziałem, że to gobliny. Jak je powstrzymać?
Pomóż mi podnieść tę szczotkę, Noddy. Spuścimy na nich lawinę.
Zniszczymy całą zabawę.
Zepsujemy zabawę.
Nie będą się śmiać,
będą płakać.
Spójrz, Dino. Zrobiliśmy dwa goblinowe bałwany.
Świetnie się spisaliście, Noddy i Dino. Jak tylko wyciągniemy ich ze śniegu, powędrują prosto do więzienia.
<laughs> Dzięki tobie nie trafiła mnie ani jedna śnieżna kula. Bardzo ci dziękuję za obronę, dzielny misiu. <laughs> Miś naprawdę zasłużył na gwiazdkowy prezent.
Jestem z ciebie dumna, synku.
Spójrz, Dino, ktoś tu do nas idzie. Czy to nie pani kotka?
Tak, to ona. Dobry wieczór.
Dla mnie on wcale nie jest dobry.
Więc przyjdź do nas na przyjęcie.
Nie, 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 nie. To pora mojego wieczornego spaceru.
Tam jest bardzo wesoło.
Nawet marynarz sam dobrze się bawi.
Nikt mnie nie potrzebuje. Przecież wiecie, że nikt mnie nie lubi. Wszyscy uważają, że jestem zbyt dumna i wyniosła.
No, rzeczywiście trochę zadziera pani nosa, ale dziś jest gwiazdkowe przyjęcie i wszyscy są dla siebie mili.
Święty Mikołaj pytał o ciebie.
Och, naprawdę? O mnie?
O, jest pani różowa kotka. Zapraszamy, czeka na panią krzesło przy naszym stole i proszę się poczęstować świątecznymi smakołykami.
Dziękuję, to dla mnie zaszczyt.
<laughs> Wygrała pani niespodziankę.
O, broszka, jaka piękna i błyszcząca. Będzie idealnie pasować do moich oczu.
Zanim zaczniemy tańce i zabawy, musimy jeszcze zrobić jedną rzecz. Panie policjancie!
Słucham, święty Mikołaju, czym mogę służyć?
Przyprowadź te dwa gobliny na naszą zabawę.
Eee, nie wiem, czy to zgodne z przepisami, żeby zatrzymani...
Galaretka! Dziękujemy, święty Mikołaju.
Dziękujemy, święty Mikołaju.
Słuchaj, Noddy, czy ułożyłbyś piosenkę, która nauczy gobliny, jak należy zachowywać się w czasie świąt Bożego Narodzenia?
Układam różne piosenki, więc mogę spróbować.
Święto to szczególny czas na naszej starej ziemi, bo Boże Narodzenie przyjaźnie rodzi w nas.
W ten dzień są wszyscy bliscy sobie. W taki dzień to nikt nie smuci się. Nikt też nie obraża słowem, bo w takie święto każdy dobry jest. Nie dopraszaj się prezentów, a ty skromniejsza bądź. Nie bądź wciąż nadęty, na złość już nie rób więcej. W ten dzień są wszyscy bliscy sobie. W taki dzień to nikt nie smuci się. Nikt też nie obraża słowem, bo wszyscy pragną dziś przyjaźni się. Święty Mikołaju, nareszcie cię poznałem. Jest to dla mnie jakże piękny dzień. Chociaż przedtem pecha miałem. W ten dzień są wszyscy bliscy sobie. W taki dzień to nikt nie smuci się. Nikt też nie obraża słowem, bo w takie święto
Każdy dobry jest.
O, wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
<laughs> Wesołych świąt!
Wesołych świąt! Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Noddy. Opracowanie wersji polskiej EUROCOM.